Profesorze, gdziekolwiek pan jest, niech pan mi teraz odpowie. Proszę. Nie ma odpowiedzi. To znaczy, że albo zniknął, albo jest nieprzytomny, albo...
Jane? Jane!
A, tak, cyklop?
Niech wszyscy przyjdą do pokoju narad. Znalazłem coś.
Co to jest? Co to jest?
To świństwo nazywa się pawiowy fafel, ale żeby schudnąć, trzeba zjeść stonę.
Strasznie mnie to kręci. Będziemy jeść tony pawiowych fafli.
Czy ty w ogóle wiesz, co to jest pawiowy fafel?
Nie, ale coś mi mówi, że to najwspanialsze jedzenie na świecie.
Chowder, kocham cię nad życie.
Dzięki za trening przed dniem wróżkowej inspekcji, Timmy.
Ta lista życzeń, które spełniliśmy, sprawia, że jesteśmy w idealnej formie, by zrobić wrażenie na inspektorze podczas testu na wróżkarstwo.
Nie ma sprawy.
Bardzo dużo się nauczyłem dzięki tej przygodzie.
Czy chodzi ci o to, że nie wolno sprzedawać przyjaciół?
Nie. O to, że nie wolno brać łapówek w obecności kamer.
O!
Kręci mnie jedna zagadka. Kim był kociak ukryty za woalką?
Kochanie, czekałam na to pytanie.
Zaraz, a w co się ubierzemy na obiad? Uuu, popatrzymy, co tu jest. O, co za kompromitacja. A właśnie, w tej będzie ci do twarzy.
To bardzo miło z twojej strony, ale nie pójdę na obiad.
O, rany, po co ja się zapisałem na niemiecki?
Zapisy.
O, został tylko niemiecki i zbieranie śmieci? Ta, w takim razie wybór jest prosty.
Zamknięte.
Guten Tag, przyszły uczniu.
No tak. Termometr. Szeroko. Troszeczkę za wysoka. Proszę bardzo, pingwinku, to ci pomoże.
Posłuchaj, to będzie najlepsze wyjście. Niezależność. Decydowanie o swoim życiu.
I wiesz co? Gdybyś czegoś potrzebowała, to zawsze możesz wpaść do mnie. Ja i Chandler mieszkamy naprzeciwko. Często go nie ma.
Joy, nie znęcaj się nad nią, to dzień jej ślubu.
Co to? Nie można pożartować?
Zapisałem się na kurs o nazwie Letni Czad, myśląc, że to kurs geologiczny. Okazało się, że to lekcje rock'n'rolla. Ile bym się nie uczył, niestety nie umiem dać czadu. Chyba mogę dostać jedynkę. A, nie potrafię nawet wymówić tej oceny. Fineasz, Ferb, co ja mam teraz zrobić?
Zło, a nie mówiłam ci?
No, to nie jest takie złe, może trochę w złym guście. Heinz, co to ma być? Myślałam, że nie tolerujesz laktozy.
To prawda!
Och, ja chyba ci płacę za wysokie alimenty.
Co ona robi?
Jak się dzieje coś ważnego, składa takie jajka. Otwórzcie, w środku jest niespodzianka. Hej, waza z epoki Ming, a to nowość.
Jeju, dzięki, Coco!
Tu jest niesamowicie!
Teraz mogę tylko pomarzyć o odzyskaniu popularności.
Nie musisz grać klasowego błazna, żeby być popularnym.
Ale to działało.
Tak, ale na krótką metę. Przecież wtedy nie byłeś sobą. I tak wszyscy wiedzą, że masz wiele innych zalet. Nie musisz być zależny od książkowych dowcipów.
Naprawdę?
Oczywiście, że nie. Bądź tylko sobą, a wszyscy na pewno będą cię lubić.
Synek, dlaczego na podwórku są obcy i pełno mebli z domu?
Rozpatruję podania o stanowisko najlepszego przyjaciela i mów do mnie, panie Johnson, w godzinach pracy.
Myślałem, że Rodney jest twoim przyjacielem.
To źle myślałeś. Poza tym nie wymawia się tego imienia w moim biurze, Bob.
Nie wiem, dlaczego atakujesz akurat mnie. I szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. To jest mój dom i nie jesteś w nim mile widziana. Mówię ci, Roquefort, cały czas się o ciebie martwiłam. Czy chociaż dopisało ci szczęście?
Ani śladu po nich, Frufru. A szukałem calutką noc.
No wiem, biedna nasza pani też nie zmrużyła oka.
To najsmutniejszy dzień dla nas wszystkich.
Na co pani czeka, siostro? Zaszczepić tego mutanta!
Ale ich jest dwóch! Który to, który to? Który to, który to? Który to, który to, który to?
Niechże pani już strzela! Jak pani mogła spudłować?
Mówiłam, że mam mózg wielkości orzeszka. Takiego malutkiego, malusieńkiego, suchego.
Umówisz się ze mną?
Nie. Nazywam się Pani Kieł. Dotarło?
Pani, jasne? Jestem zajęta, beznadziejny głupcze!
Ale nie nosi pani obrączki.
Żarty sobie ze mnie stroisz? Jak mam włożyć obrączkę na te grube, bezpalczaste łapy? Wiadomość jest zaszyfrowana, lecz kiedy już złamię kod, wreszcie pozbawię wszechświat tej jednej rzeczy, której wprost nienawidzę, którą gardzę i którą się brzydzę, której nawet nie mogę wypowiedzieć, bo samo jej brzmienie wprowadza mnie w stan oślepiającej kosmicznej furii!
Wiesz co, robię postępy w badaniach, żebyś mogła żyć u nas.
Klucz do materializacji. Masz już go?
No nie, jeszcze nie, ale pracuję nad tym. Niedługo się uda. Potem Ksana nie będzie mógł cię skrzywdzić. Ani nas.
Tęsknisz za rodziną, co?
Czasami jedyną nadzieję daje mi myśl, że ich jeszcze kiedyś zobaczę. Och, nie sądziłam, że tu tak długo zostaniemy.
Nie martw się. Wrócimy do domu.
Masz rację. Masz absolutną rację.
Faktycznie, dlaczego kwiaty pachną?
A może spróbujesz zgadnąć, Adibu?
Poza tym, że podobają się Adili i sprawiają, że Bert kicha, zupełnie nie rozumiem.
Polećmy i przyjrzyjmy się temu z bliska. Kierunek Ziemia!
Chodź z nami, Bert!
Witaj, Taniu.
Rocco Żużel, nareszcie.
Czy mogę tu usiąść?
To nierozsądne, powinniśmy stąd wyjść.
O, mamy mnóstwo czasu. Porozmawiajmy najpierw, no, sama wiesz o kim.
O zielonym gąsiorze? To straszny człowiek. Czy wiesz, że ma tajną broń potężniejszą od wszystkich innych? Co ty robisz, Denis?
Bawię się w detektywa, mamo.
Niepokoję się o Rafa. Już dawno go nie widziałam. Mógłbyś go poszukać?
Na pewno wróci.
Młodzieńcze, masz go znaleźć i to jest rozkaz.
Postanowiłem wziąć tę sprawę.
Jasne, że jest gorąco, ale można sobie z tym poradzić, jeśli się wie jak. <laughs>
Ząbitko, jak ci nie wstyd, natychmiast załóż górę.
Jest za gorąco.
Nic mnie to nie obchodzi, ubieraj się.
W stanie Nowy Jork topless jest dozwolony.
Dosyć gadania, ubieraj się i to już.
Co za głupie zwyczaje.
Trudno! Poświęcę się dla dobra grodu.
Nigdzie nie idziesz.
Lubawo, zasadź orchideę na moim grobie.
Bo odejdę do mamusi.
No widzieliście, widzieliście, byłem gotowy na wszystko.
Poddaj się, skarbie.
Zaśnijcie.
Od tej chwili będziecie żywymi trupami, posłusznymi mandarynowi.
Mam nadzieję, że spodobał się wam pomysł i przyłączycie się do zabawy.
Bo mamy się bawić razem!
Tak, w tym programie możecie zgadywać razem z nami.
<laughs> Witaj w mojej krainie!
Skąd się tutaj wziąłeś? Nie namalowałem cię przecież.
Jestem Leoniusz i mieszkam tu od kiedy pamiętam. A ty, jak masz na imię?
Fantazy.
Może się w coś pobawimy, Fantazy?
On znowu zostawił pieniądze.
Raz, dwa, trzy. To jest dokładnie tyle, ile kosztują zabrane banany. Dziwne.
Nie rozumiem, o co tu chodzi. Ktoś włamuje się w nocy do sklepu, a potem płaci za to, co wziął.
Ja też nie rozumiem, ale trzeba złapać złodzieja. Inaczej nigdy nie udowodnimy, że Alibaba jest niewinny.
Czy to ważne? Jest ci ciepło, sucho i wciąż żyjesz. Nie da się tego samego powiedzieć o starej Grelod. Hmm? Wie już połowa Skyrim. Stara jędza zostaje zaszlachtowana we własnym sierocińcu? Takie rzeczy szybko się roznoszą.
O rany, nie mogę uwierzyć! To przecież Międzynarodowy Puchar Mistrzostw Kaijudo ze Sztokholmu. Patrzcie, to jest złoty puchar z Belize. A ten pojęcia nie mam, co to może być, ale wygląda naprawdę świetnie. Musisz być najlepszym graczem Kaijudo na świecie.
Tak napisali na pucharze.
Ja tylko przelecę się wzdłuż ulicy i zaraz wrócę.
Dobrze, skarbie, tylko pamiętaj, weź ciepłe ubranie i jakąś broń.
I unikaj tłuszczy z widłami.
I pamiętaj, po to masz mózg, żeby go używać.
Lepiej trzymaj się cienia.
Oglądacie wasz nowy kanał Leniuchowo, w którym na pewno nie zabraknie sportu, kulinariów i wspaniałej zabawy. Nasze kamery są już gotowe. Na początek zobaczymy, co słychać u Stefanii.
Mhm. Gdzie byłaś?
U naszej sąsiadki, pani Simons, robiłyśmy razem pączki. Mam dla was kilka jeszcze ciepłych na podwieczorek. Och, co to za bałagan? Co tu się stało?
To bardzo dobre pytanie. <laughs> Prawda, Mimi?
Wielce szanowni uczestnicy, witam w Akademii Mirimoto na wielkim turnieju mistrzów. Najwięksi wojownicy z całego świata zebrali się tu dzisiaj tylko w jednym, jedynym celu, by dowieść, że oni są najlepsi.
Rodzice zawsze nas próbują uspokoić. Są beznadziejni.
Tak, przecież każdy wie, że wampiry istnieją.
I potwory, i wiedźmy też są prawdziwe.
A kosmici to co?
I ogry, i smoki. Żyjemy w przerażającym świecie.
A rodzice o niczym nie mają pojęcia.
Musimy ostrzec Zuzę.
Chyba jesteś bratem Tiny, nieprawdaż?
Nie inaczej, mów mi Tonio, moja piękna.
Ogromnie się cieszę, że odnalazłeś swoją siostrę. A jak bardzo ucieszy się Tina!
Przypomnijmy to sobie, bo trochę mi się pomieszało. Która z was jest matką, a która córką?
Ach, kurne, Lary, ale z ciebie model, no. Jestem mamą Angeli, jeśli mam być szczera. No, oczywiście obie jesteśmy prawie w tym samym wieku.
Ma się kurna rozumieć. Ja mam 19, a mateczka ma jakieś 29 przez co najmniej ostatnich 5 lat.
Angela, to nie jest zabawne.
Nie bądź niemądra, Marino. Oczywiście, że powinnaś iść na to przyjęcie. W jaki sposób ma się w tobie zakochać, jeśli nie będzie cię od czasu do czasu widywał? Poza tym to dobra okazja, żeby odświeżyć jego pamięć. Jeśli tam nie pójdziesz, możesz go utracić.
Przykro mi to mówić, ale Tom ma rację. Lepiej mieć najgorszy dom, niż nie mieć go wcale.
Nie znacie ciotki Fig. Udaje anioła, a naprawdę jest wstrętna, strasznie wstrętna.
O, daj spokój. Założę się, że cię teraz szuka.
Fate nas wezwał. Wrócił Salomon Grundy.
Ten umarlak? Silny jak tur. Czytałam kilka raportów.
Tak, jest silny. Poradzimy sobie. Ponoć ten facet wciąż nie żyje.
Umarli z samej definicji wciąż nie żyją.
Fakt.
Dajcie jej spokój, to jest sprawka Smrula.
Smrula? Kto to Smrul?
Pochodzi z mrocznego wulkanu. Wiedźmy go przysłały. Trzeba uprzedzić innych.
A co będzie z Kropelką i Pikusiem?
Ty przejmujesz poszukiwania.
Ja?
Tak, ty. Ja muszę wracać do wyśnionego zamku.
Raju, raju, ja też będę miał mamusię. Na pewno będzie ładna, uśmiechnięta i bardzo miła. Nieźle się zapowiada. Ciekawe, kiedy ją dostaniesz, nie mogę się doczekać.
Dzieci, dzisiaj mamy poszukać skamielin. Bierzcie łopaty i zacznijcie wykopaliska.
Wykopaliska to normalne kopanie. Zajmie się tym mój prawnik.
Hej, frajerzy! Znalazłam świetnie zachowanego T-Rexa. A wy co macie?
Tylko to. Co za nudy.
To techniczni z ostatniego przedstawienia. Podobno odrzucili im czeki.
Proszę im powiedzieć, że właśnie dzwonię do banku i to załatwiam.
O, Judith z działu windykacji już czeka na drugiej linii.
W sumie to teraz nie mogę.
O, co jej tym razem powiedzieć?
Że Master Moon wyszedł na lunch.
To urządzenie przywróci mi to wszystko, co straciłam. Młodość i moją urodę. Przepraszam, odzyskam twoją urodę. Przeniosę mój umysł do twego ciała. Nie! Gdy postanowili ukończyć mój film, wiedziałam, że muszą zatrudnić kogoś bardzo do mnie podobnego.
To krowa madam,
O, cześć, madame!
Bonjour.
Dlaczego słońce tak dzisiaj grzeje?
No bo mamy lato. W niektóre letnie dni słońce grzeje bardzo mocno. O, patrzcie tylko na te biedne, wychudzone dzieciaczki. Musicie jeść, a nic tak nie tuczy jak dobre, wstrętne, zdrowe żarcie!
Teraz każdemu dziecku oddamy jego ząbek. Nie ma chwili do stracenia.
Samsamie, odnoszę wrażenie, że zabrałeś nie ten worek. W tym jest pełno złotych monet.
Złotych monet? Cóż, dziś w nocy my będziemy kosmicznymi wróżkami.
Do mnie nie zrobisz, puk-puk. Ja to bym mógł słuchać w opór o tej twojej ekologii.
Ale Milhouse, ty masz przecież w nosie ekologię.
Coś ty, zależy mi na losie naszej planety jak nie wiem co.
Globalne ocieplenie to kit.
Ale jaki? Naukowcy to banda nieuków.
To za to, żeś zeżarł wszystkie rozumy.
Zdaje się, że mam tu coś, co może całkowicie odwrócić jej uwagę.
Marzę o tym. Mogłabym wreszcie mieć czas dla siebie.
Witam, moje panie.
Dris, pomożesz nam w naszej grze? Zanieś ten list Mademoiselle Giselle. Ale najpierw przeczytaj.
Kto to napisał?
Oczywiście ja sama.
I wrzucali je do kotła?
Tak!
Robili miksturę? To brzmi...
Mówię ci, odprawiali czary! Odprawiali czary! Głuchy jesteś?
Koniczynek był jakiś dziwny. Oczy mu wychodziły z orbit. To rzeczywiście bardzo dziwne.
Jak zwykle nie ma ciekawych mężczyzn.
Witam, panie. Gwoździu de gwoździu, az do usług.
O, jestem Loretta. Electrolux. Ktoś ubrany tak koszmarnie jak ty musi być wyjątkowo ekscentrycznym multimilionerem.
Co to?
Nigdy nie widziałeś butów?
Nie.
A, nie jestem apetyczny. Mam kości i ścięgna, które nie będą ci smakowały.
<laughs> Myślisz, że chcę cię zjeść?
Ej, dziewczęta, musimy się jakoś zebrać do kupy. Nie dosyć już tutaj napaskudziliście? Precz, wynocha stąd! I nigdy nie wracajcie!